Jejku, jejku, dzisiaj od rana z takim wersetem bardzo mocnym, bardzo zasadniczym wyskakuję do Ciebie, więc otwieraj szybciutko swoją Biblię i zaczynamy, bo szkoda czasu. Dzień już ruszył, słoneczko wychodzi, co prawda u mnie za chmurami, ale jednak gdzieś tam jest. Dzień już biegnie, a my musimy biec razem z nim. <laughs> I dzisiaj otworzymy sobie z Ewangelii Łukasza szóstego rozdziału, trzydziesty siódmy werset. To jest właśnie ten taki mocny werset, wstrząsający, bardzo trudny, że tak powiem, w praktyce do zrobienia. Nie sądźcie i nie będziecie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. Więc trzy rzeczy w jednym wersecie. Sami widzicie, jakie to jest mocne. Osąd, potępienie i przebaczenie. Te trzy kwestie są tutaj poruszane. Od razu mówię, że ten werset często jest nadużywany, kiedy ktoś kogoś krytykuje publicznie, tak jak na przykład ostatnio o mnie wyszedł filmik, <laughs> jak, jak bardzo złe rzeczy robię i jaką szkodliwą działalność prowadzę. I, i to jest nazywane właśnie tą takim właściwym osądem i jakimś podejściem takim radykalnym, że trzeba wykazywać błędy i tak dalej. I czasami jest też tak, że ludzie, którzy myślą, że czytają ten werset, mówią nie sądźcie, to znaczy, że nie mamy w ogóle oceniać czegokolwiek. Oczywiście, że mamy prawo do oceny i, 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 i czujemy, że coś jest dobre albo czujemy, że nie jest dobre, ale osąd, ten, o którym tutaj jest mowa, to nie jest, to nie jest, to nie jest po prostu wydawanie opinii, tylko ten osąd polega na tym, że ty sądzisz motywację drugiej osoby, że ty ją jak gdyby potępiasz już, tak? Ty ją negatywnie osądzasz, tak? Negatyw, bo tu w takim kontekście to jest powiedziane, takim negatywnym osądzeniu czyichś motywacji. Żeby tego nie robić, ponieważ nie znasz serca drugiego człowieka, nie wiesz, dlaczego pewne rzeczy robi, ja, czy, co nim kieruje, co mu Bóg objawił, czego mu nie objawił, jaką on ma przeszłość, jakie, jaką on ma mm, zasób wiedzy. I być może ty, będąc na jego miejscu, zrobiłbyś to samo i też byś został przez kogoś negatywnie osądzony. Tak więc tu chodzi, nie, nie chodzi o to, żeby w ogóle nie oceniać różnych rzeczy, ale żeby wstrzymać się z negatywną oceną, z ne, jakby z, nega, z, z takim wskazaniem, że to jest coś negatywnego, bo po prostu możemy się mylić. I nie potępiać, bo to potępienie oznacza, że ty po prostu stawiasz się w roli sędziego i, i ty wiesz, że to jest złe i ty myślisz tak jak Bóg. A, i to jest po prostu taka postawa, która no, no nie ma miejsca na coś takiego w chrześcijaństwie, gdzie my musimy rozumieć swoją słabość, swoje ograniczone myślenie Że możemy wszystkiego nie rozumieć, nie brać pod uwagę. Nie mamy wszystkich danych, nie, nie jesteśmy w sercu drugiego człowieka, nie jesteśmy jak Jezus, który znał serca innych ludzi. I dlatego nie możemy stawiać się też w takim miejscu. No i trzecia, trzecia rzecz, przebaczajcie, będzie wam przebaczone. To jest jakby cały czas taka zasada wzajemności, tak? Osądzasz, więc jeżeli ty to robisz, to też ktoś tobie będzie to robił. Czy chcesz, czy chcesz tego doświadczyć, że ktoś ciebie osądzi i twoje motywacje negatywnie? Czy jeżeli potępiasz, czy to chcesz, żeby też tego doświadczyć, że ktoś cię potępi za coś? Potępi to jest takie bardzo mocne słowo. Jeżeli chcesz przebaczenia, jeżeli chcesz zrozumienia, życzliwości, takiego empatycznego podejścia, to rób to samo. Zachowuj się w taki sam sposób, czyli ta zas- złota zasada postępowania, tak? Róbmy tylko to innym ludziom, co sami byśmy chcieli również od nich doświadczyć. Um, niby proste, ale jakże trudne. Czasami po prostu cisną się nam pewne słowa do głowy, do serca. Wydaje nam się, że jest tak, a nie inaczej, że naprawdę na pewno mamy rację, bo przecież no, wszystkie jakby fakty, które my znamy, wskazują na to. Ale potem się okazuje, że jednak czegoś żeśmy nie uwzględnili i sprawy się mają inaczej. I oczywiście im człowiek jest starszy, to, to jest mądrzejszy i jeżeli się oczywiście uczy na swoich błędach, to rozumie, że tych różnych czynników, których nie bierzemy pod uwagę, jest mnóstwo. I, i że jesteśmy często tak bardzo skupieni na jakiejś jednej rzeczy, że nie widzimy wtedy równocześnie tych innych. I, i potrzeba jest pokory w podejściu do drugiego człowieka. Um, może się okazać, że ty, który tak mocno widzisz jakiś błąd, grzech, e, jesteś w gorszym stanie duchowym niż ta osoba, u którego, u którego widzisz ten błąd, tak? Widzisz ten grzech. E, ponieważ ona jest, może być mniej świadoma, e, albo, albo po prostu są inne okoliczności łagodzące, że tak powiem, które sprawiają, że, że Bóg inaczej widzi serce tej, tej, tej osoby i inaczej twoje, że twoje serce jest w gorszym stanie. Tutaj oczywiście przychodzi mi na myśl ten werset, że jeżeli chcesz z czyjegoś oka wyjąć źdźbło, to najpierw wyjmij belkę ze swojego, tak? Bo nie widzisz, człowieku, bo nie widzisz, bo jesteś upośledzony. I, i potrzeba po prostu takiej mądrości i pokory w każdej sytuacji. Czasami e, widzimy, czujemy, że ktoś robi źle. Módlmy się wtedy o to, pytajmy Boga, Boże, czy na pewno. E, I też później, kiedy komunikujemy, róbmy to łagodnie, róbmy to z takim podejściem, z takim marginesem, ja mówię, że może się mylę.
Może się mylę. Wtedy nie, nie potępiajmy na zasadzie, o, źle robisz, tylko zwróć uwagę na to, być może tutaj się mylisz, być może tutaj źle zrobiłeś. Weź to pod uwagę. I używając takich słów po prostu możemy zasiać pokój i lepiej rozegrać, że tak powiem, tą partię, niż gdybyśmy byli po prostu tacy kategoryczni. Okej, Boże, daj nam y, moc, <laughs> daj nam, Boże, takie podejście, żebyśmy nie byli pyszni, żebyśmy nie byli wyniośli, żebyśmy przez to, co rozumiemy, nie, nie szli za daleko, nie uwzględniając tego, czego nie rozumiemy. Żebyśmy nie rośli po prostu we własnych oczach i dawali sobie prawo do osądzania innych ludzi, osądzania ich, potępiania ich, jeżeli e, może się okazać, że rzeczywistość jest zupełnie inna. My też chcemy być łagodnie, życzliwie traktowani przez innych ludzi. Nie chcemy być osądzani ani potępiani. E, pomóż nam mieć taką postawę. Kiedy nawet widzimy, że coś jest nie tak, daj nam pokorę, żeby się modlić. Żeby się modlić, żeby błogosławić daną osobę, błogosławić tą sytuację, tak żebyś Ty mógł ją poprowadzić i rozwiązać ten problem. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Ciekawi mnie, jakie Ty masz doświadczenie z tym wersetem i czy spotkałeś się z takim właśnie mocnym osądem czy potępieniem od innego człowieka, albo może sam byłeś po tamtej stronie i Ty byłeś kimś takim. Się potem okazało, że jednak rzeczywistość inaczej wygląda. Proszę, podziel się swoim doświadczeniem, napisz, jak Ty rozumiesz ten werset, jak Pan Bóg Ciebie prowadzi w takich sytuacjach. I dzięki wielkie za to, że to zrobisz, bo te komentarze są wielkim bogactwem tego kanału. Do zobaczenia jutro, widzimy się, trzymaj się z Bogiem, pa pa.